Siemanko, witam Was wszystkich na kanale Fish Hunter TV. Dzisiaj w klasyczny, prosty, najprostszy możliwy sposób pokażę Wam, jak szybko w ciągu godzinki złowić mnóstwo żywców. Metoda jest prosta, bardzo prosta. Używacie tej oto zanęty. Zobaczcie sobie. Bardzo fajna zanęta na leszcze, ale ja ustawiam się dzisiaj głównie na wzdręgi i płotki, o czym zaraz się przekonacie. Umieszczę kamerę pod wodą, zobaczycie, jaka jest skuteczna. Jest bardzo skuteczna. Zobaczcie, tu już mam branie, może uda mi się je nagrać, może i nie. A teraz tak o, białe robaczki, zobaczcie. 2, 3, maksymalnie 4 na jeden haczyk. Przypon, jaki musicie używać, 0,16 do 0,18, tak, 15-20 cm. Znajdźcie sobie taką miejscówę, jak ja tutaj mam. Rzucacie niedaleko brzegu, do metra głębokości, wabicie te rybki głównie 3-4 kule, to już jest taki maks. Maks, że maks. Możecie donęcić kukurydzą, ja tutaj tak samo kukurydzę używam, tu już mam przygotowaną zanętę w wiaderku, rozrobioną. Tak jak Wam mówię, zanęcam do 3-4 maksymalnie kul i zobaczycie, jaki będzie tego efekt. Łowicie przy brzegu, musicie być bardzo cicho i bardzo... Musicie być bardzo cicho, nie możecie hałasować, bo ryby nam nie podejdą pod brzeg. Tak jak Wam mówiłem, ustawiam się głównie na płotki i wzdręgi, może trafi się jakiś leszczyk, no ale jednak chciałbym te płotki na żywca. I zaraz zobaczycie ten skuteczny i prosty trik, którego polecam każdemu z Was. Spławik, jeden 2-gramowy, drugi 2,5, dobrze wyważony zestaw, żeby ryba nie czuła oporu i praktycznie malutki haczyk łowicie efektownie.
Siedzi. Była mała przerwa, dosłownie z 10 minut nie brały, po czym dosypałem trochę przynęty i znowu na jedną i na drugą. Już nawet nie wiem, na którą ciąć, chyba sobie zatnę na tą po prawej. Zaraz wam pokażę. Już siedzi, jest moja. No, będziesz czy nie będziesz? O, najmniejsza dzisiejszego dnia. Nie, no może i mam mniejsze. Zobaczcie. Taka oto rybka. I na drugą wędkę od razu jedzie. No nie mam czasu, nawet po prostu się bawię na te dwie wędeczki, później będę przebierał. Co zostanie na żywca, to zostanie, resztę wypuszczę.
Oj, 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 oj. A tyle przed chwilą wam mówiłem, że trzeba być cicho, a sam nastukałem tutaj na miejscówie. Zobaczcie, tyle co zdążyłem wypuścić ją do siatki i od razu kolejne branie. No niestety niewykorzystane. Czego wam o nich nie powiedziałem? Zobaczcie. Należy je bardzo delikatnie zacinać, ze względu na to, że mają bardzo delikatny pyszczek. Zatniecie trochę mocniej i automatycznie on się przerywa. Naprawdę szkoda rybki. Lekkie zacięcie, lekka akcja i ona jest wasza. Zaraz zobaczycie, jak lekko to zatnę.
Widzieliście? Ale się zerwała. Jeszcze raz. Lekkie zacięcie. Praktycznie robicie coś takiego, tylko pyk i ona już jest wasza. Zobaczcie, praktycznie nienaruszony pyszczek. Śmigaj sobie, mała, do siatki. Zobaczcie, ile już tego mam. Przebiorę to, zostawię sobie najmniejsze, te większe powypuszczam. No i tyle. I w następnych odcinkach na pewno będzie coś związanego z tymi żywcami, jeżeli coś łapnie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania. Zostańcie na dłużej, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych nowości. Odsyłam Was także do linku w opisie, tam zobaczycie bardzo fajne rzeczy, które już możecie sobie zakupić. Polecam je każdemu wędkarzowi, bo każdy powinien je mieć. Żegna się z Wami Fish Hunter TV. No a te maleństwa wypadałoby wypuścić na wolność. Chodźcie tutaj. O, mamy to. Ta sobie popłynie. I ta też tutaj przeżyje czy nie przeżyje? Przeżyje. No niestety ta tutaj nam padła, to będzie na filecika.